Panie Darku, co tu dużo gadać, najlepsze kominki na świecie, Romotop. Jak pan wie, jak moi widzowie wiedzą, najbardziej mnie interesują te z płaszczem wodnym, kozy.
Dlatego mamy dla Pana kozę z płaszczem wodnym i mamy dla Pana tutaj wkład z płaszczem wodnym o bardzo specyficznej konstrukcji dla klientów o większych wymaganiach od przeciętnych.
A właśnie dlatego o tym chciałem porozmawiać.
Zapraszam, dynamik wodny.
Ale zanim o konkretach, to krótki przerywnik.
Polecone, sprawdzone, oddane i wyprób tego.
Ten pan to jest taki cwaniak, który
Widzimy pana, oglądamy, wymieniamy. Toshiba pan teraz mocno widzę reklamuje.
Proszę pana, będziecie państwo na kanale.
Bardzo nam miło.
Nam też miło jest spotkać się z widzami. Tutaj mamy wkład, czyli kominek.
Naszego kanału.
Budujemy kominek.
Tu mamy wkład z płaszczem wodnym do układów zamkniętych, który od frontu ma szybę 66 na 50 z podwójną lub potrójną szybą.
Czyli,
Wewnętrzne szyby, ta druga i trzecia, są szybami niskoemisyjnymi, naparowanymi, żeby zmniejszyć emisję ciepła przez szkło, podnieść temperatury spalania i więcej ciepła skierować do wody. I w wersji podstawowej taki wkład ma dokładanie drewna od frontu normalnie przez drzwiczki. Natomiast tu pokazujemy,
no to takich wkładów jest bardzo dużo.
w wersji, gdzie dokładanie odbywa się z tyłu, z pomieszczenia technicznego. Zapraszam z tyłu do pokazania pieca.
Jesteśmy z zewnątrz, jesteśmy z tyłu tego wkładu,
Otóż w pomieszczeniu technicznym, tak? Tutaj mamy dodatkowe drzwiczki, które po otwarciu umożliwiają dokładanie od tyłu. Drzwiczki są wykładane izolacją i szamotem. Oczywiście szamot jest po to, żeby podnieść temperaturę spalania, tak? Dokładamy z tyłu. Tutaj bardzo ładnie widać też, że ten wymiennik wodny, który jest w ścianach i u góry, możemy czyścić od dołu i czyścimy od góry poprzez klapę rewizyjną. Tu mamy układ trzech rzędów płomieniówek. Przez pierwszy rząd płomień idzie do góry, na tej blasze, takim kształtowniku, zawraca znów, spada w dół, odbija się od dołu i wraca do góry. Czyli mamy wydłużoną drogę spalin i ta klapa umożliwia czyszczenie wymiennika od góry, tych wszystkich powierzchni, tak? I plus dodatkowo można czyścić to po prostu od dołu przez wyjęcie deflektora. Płaszcz jest izolowany, żeby nie tracił ciepła, bo chcemy grzać wodę. Mamy tutaj <clears throat> wyjście wody, powrót, mamy wmontowaną chłodnicę, mamy wmontowany do układu zamkniętego, mamy wmontowany sensor, no, od gniazda sensora, żeby można było łapać temperaturę do automatyki.
czyli do układu, czyli do
Mamy również u góry Taką śrubkę niepozorną, a po wykręceniu tej śruby wkręcamy tutaj czujnik temperatury, żeby badać temperaturę, która idzie do komina, tak?
Czyli spalin, temperaturę spalin.
Czyli temperaturę spalin, żeby być zachowany ciąg kominowy. Tutaj mamy wmontowaną chłodnicę. Ta chłodnica przy układach zamkniętych zabezpiecza wkład wodny przed sytuacjami awaryjnymi, gdy nie mamy prądu. Chłodnica jest tak skonstruowana, że po osiągnięciu 97 stopni zawór przepuszcza wodę kranówkę przez chłodnicę i w ciągu 2 minut temperatura płaszcza wodnego spada do bezpiecznych 70 stopni. Oczywiście tutaj te wyjścia wody, zasilania, powroty są na dwie strony, są również możliwości po dwóch stronach czujników robienia. Jedynym elementem, który tutaj nie jest w płaszczu wodnym, to jest ta blacha górna, tak? Natomiast dotąd, do tych te wszystkie powierzchnie izolowane, pod tym jest woda. Tak samo izolowane, tak jak powiedziałem, jest te drzwiczki za szamotem, jest wermikulit, żeby te drzwiczki się nie nagrzewały, a szamot jest po to, żeby podnieść temperatury spalania. Do tego można domówić specjalną ramę montażową, że jeżeli mamy to w salonie i mamy za tym ścianę, to dajemy tu ramę metalową dookoła, która ma 30 cm głębokości. I tyle, na początek. Mamy dwie wersje tego urządzenia, mamy dwie szyby, tak jak tutaj, i trzy szyby. W wypadku trzech szyb ta wewnętrzna szyba jest tak naparowana, że to jest praktycznie lustro. I przy potrójnej szybie i tym układzie z izolacją tylko 10% ciepła mamy oddawane przez szkło, a 90% ciepła trafia do wody.
A jakiej mocy jest ten?
Wkład całkowicie, woda jest do mniej więcej 11 kW. Od 4,5 kW płaszcz wodny do 11 kW. Łącznie mamy tam około 12-13 kW przy maksymalnym grzaniu.
Czyli zachowując duży widok ognia, duży kominek, możemy go postawić w pomieszczeniu, które ma 25 metrów kwadratowych.
Mając dużą wizję ognia, możemy ustawić taki wkład w domu prawie pasywnym, ponieważ ilość ciepła emitowana przez szkło może oscylować do 2 kW. Czyli no to nie powoduje jakiegoś drastycznego przegrzania salonu.
Nie, tak.
Tak? I to jest właśnie to samo jest zrobione przy piecach wodnych Romotop, gdzie nasza Espera też ma dwie szyby. Też ma szybę wewnętrzną naparowaną, żeby, bo przy płaszczu wodnym chcemy uzyskać dużo ciepła do wody.
Wiem, bo używam. Tak.
Więc mamy urządzenie, które zamienia drewno na ciepło przekazywane do centralnego ogrzewania i stawiamy do tego oczywiście bufory, łączymy to z innymi źródłami ciepła, typu pompy ciepła, tak? Żeby nie mieć uzależnień tylko od jednego źródła.
I wtedy możemy przy dobrym urządzeniu, stosując suche drewno, bo tylko o takim rozmawiamy, możemy mieć wtedy efekt i ciepła, i ekonomiczny, i czyste szyby, piękny widok ognia i możemy być zadowoleni z tego, że wybraliśmy kominek jako dodatkowe źródło ciepła, tak?
Oczywiście. Czystej szyby.
Nie będzie to naszym przekleństwem koszmar z czarną szybą, tylko trzeba się kupić dobrą rzecz, dobrze zainstalować i użytkować suche drewno palić.
No właśnie. Panie Darku.
Woda się nie pali.
Panie...
Jeżeli ktoś dba o to, co wkłada do tego paleniska, to będzie z niego zadowolony. No niestety zdarzają się osoby, które tam próbują traktować to jako jakąś spalarkę, no to nie powinni kupować kominka.
No tak, oczywiście. No ja jestem szczęśliwym posiadaczem dwóch urządzeń. Jedno w domu, czyli Espera z płaszczem, drugie w showroomie. Zapomniałem, jak się nazywa, ale taki bardzo fajny płaski kominek, koza kominkowa. No jest po prostu genialne. Spalanie w tym jest po prostu genialne.
Jeżeli
Jeden warunek tylko, suche drewno.
drewno suche, tak. Znaczy generalnie w nowych urządzeniach przy tej wydłużonej drodze spalin, przy tej konstrukcji opracowanej uczciwie na ekologię, to palenie mokrym drewnem jest w zasadzie no, prawie niemożliwe.
Tak, tak, oczywiście, że
Prawie niemożliwe, tak? To powinno to wrócić do normalności, bo nasze babcie nie pomyślałyby, żeby mokre drewno używać w kuchni, w piecu kaflowym. Drewno musi być suche. My powinniśmy dbać o tą ekologię i branża kominkowa powinna być nastawiona na uświadamianie klientów, że konstrukcja urządzenia i jakość drewna ma wpływ na to, czy będziemy żyli w czystszym środowisku, czy nie.
tak jest.
A wybór należy do nas. My dajemy fajne urządzenie, trzeba go prawidłowo zainstalować i prawidłowo użytkować. I zapraszamy do korzystania z oferty romotop.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I tak wygląda nowy produkt, nowy kominek, właściwie wkład kominkowy z płaszczem wodnym do zabudowy. Jeżeli Państwo chcielibyście takiego Mercedesa, żebyśmy zabudowali, zintegrowali z pompą ciepła, to zapraszamy na naszą stronę nowato.pl do kontaktu. Jesteśmy praktykami Nowato, sprawdzone, polecone.